Witam serdecznie na kanale Erica Tarot. Ja mam na imię Iwona. Zapraszam wszystkie rybki, osoby spod znaku ryb, na czytanie na miesiąc lipiec dwa tysiące dwudziestego piątego. Czytanie będzie oczywiście ogólne, więc nie będzie rezonowało ze wszystkimi. Bierzcie to, co dla Was, a resztę zostawcie. Serdeczne podziękowania za wszystkie subskrypcje, komentarze i polubienia. No i zachęcam po więcej, będzie mi bardzo, bardzo miło. Dziękuję Wam bardzo i zobaczmy, co dla Was, drogie rybki, w miesiącu lipcu. Energia Ziemi, wyrocznia. Zobaczmy, co Ci ma do powiedzenia. Ryby. Mm, aż dwie karty, no dobrze. I wyrocznia Złotego Czasu. Przeszłość. Fajnie, żeby w tej przeszłości pamiętać tylko to, co dobre. To, co było złe, należy odpuścić, wybaczyć. <clears throat> To jest ważne dla Twojego wewnętrznego spokoju. Jeżeli miałeś trudne dzieciństwo, wybacz matce, ojcu. Nie musisz z nimi rozmawiać, nie musisz się z nimi godzić, ale wybacz, wybacz i pozwól sobie na dalsze życie, łatwiejsze życie, bo jeżeli tkwisz w czymś w przeszłości, to nigdy nie ruszysz do przodu. Więc pamiętaj tylko to, co dobre. Dużo emocji będzie w tym miesiącu. Wulkan energii. Może to być jakieś gorące uczucie, ale też może być złość. Na to wszystko musisz spojrzeć z innej perspektywy, otworzyć się na, na jakieś możliwości. Większa perspektywa. Musisz tutaj spojrzeć szerzej, wyżej. Połączyć się ze swoim wewnętrznym mm, dzieckiem. Poczuć to. Tutaj masz y, orła. Orzeł jest takim silnym, Wsparciem silnym i, i, i właśnie on patrzy szerzej, on widzi z wysoka, więc tutaj na ten problem, czy na, na jakieś uczucie, które jest, musisz inaczej spojrzeć, spojrzeć szerzej. Jeżeli tutaj jest jakaś złość w tobie właśnie mm, z powodu przeszłości, <clears throat> tak jak mówiłam, tutaj trzeba wybaczyć, trzeba pozwolić sobie pójść dalej. Zobaczmy, jakie wyzwanie <clears throat> dla rybek. Ryby. No właśnie, tu jest jakieś rozliczenie z życiem, z przeszłością. Sprawiedliwość mówi o tym właśnie, że musisz przeanalizować, rozliczyć siebie i swoje życie. <clears throat> Oczywiście dla niektórych tutaj będzie wyzwaniem mm, jakaś sprawa sądowa, taka no, prawdziwa <laughs> sprawa sądowa, nie tylko sąd taki yy, względem siebie, osąd. Także zobaczmy, co Ci będzie pomagać w tym. Mhm. I zobaczcie, tu mamy asa buław i tu mamy wulkan. To jest podobna energia właśnie. <clears throat> To działanie, ta pasja, tutaj mm, emocje będą tutaj mocno, mocno buzować. Tu będzie gorąco, tu będzie się działo. W Twojej głowie, w Twoim sercu. Może Ty już od dawna chcesz komuś tutaj wybaczyć, może chcesz pójść dalej, ale coś Cię hamowało i tu jest ten czas, to jest to przeznaczenie Twoje, Twoja karma się wypełnia, rozliczenie z Twojego e, życia. Chociaż dla niektórych, jak właśnie sprawa sądowa, może tutaj wymagać dużego, dużego działania z Twojej strony i dużej, dużego zaangażowania się w to. Co Ci będzie przeszkadzać? <clears throat> Pieniądze. Twoje skąpstwo. Albo to, że się trzymasz uparcie jakiejś sprawy. Tak, jak tutaj to właśnie <clears throat> to wybaczenie komuś, zostawienie przeszłości. No to tutaj trzymasz się uparcie tego i nie pozwalasz temu odejść. <clears throat> A trzeba spojrzeć na tą sprawę z zupełnie z innej perspektywy, z szerszej perspektywy. Nie wiesz, co się mogło wydarzyć u tej osoby wcześniej, dlaczego ona się tak zachowywała, dlaczego mm, ciebie tak traktował, jeżeli był jakiś problem. No trzeba tutaj spojrzeć szerzej, ale najlepiej odpuścić, odpuścić, uwolnić się.
Mhm. <clears throat> Zapalić ten płomień tutaj, żeby zażegnać wszystko, co było złe w Twoim życiu. A jeżeli tutaj <clears throat> masz sprawę sądową, to działanie jest bardzo, zaangażowanie Twoje bardzo e, potrzebne, ale no troszeczkę pieniędzy trzeba będzie wydać. Zobaczmy, jakie energie, <clears throat> energie na cały miesiąc. No bardzo, bardzo fajne energie. Może tutaj właśnie pojawia się ktoś w Twoim życiu do, do wspólnego <clears throat> życia. Jakaś, no mamy dziesięć pucharów, mówi o, o szczęśliwej rodzinie, więc może pojawi się ktoś, pojawił się ktoś w Twoim życiu, co zmienia Twój punkt widzenia. Dlatego chcesz się z tym wszystkim rozliczyć, żeby pójść dalej, bo tu jest jakieś uczucie. I widać matkę, duże wsparcie matki, duża opiekuńczość, dużo serca ta matka w ciebie e, wkłada. <clears throat> Może też dawała ci wcześniej wsparcie, może problemem był ojciec. Może tu było trzeba zażegnać jakiś problem z ojcem, bo widać, że matka jest dla ciebie ważna. Jest dla ciebie przyjaciółką, jest wsparciem, daje ci dużo miłości. Jeżeli potrzebujesz, to zawsze wiesz, że możesz się do niej zwrócić o pomoc. Mhm, tak tu widzę tę energię tutaj, dużo, dużo tej energii wsparcia od matki, od opiekunki. I widać też, że tu jakieś uczucie idzie. Rycerz Pucharów mówi o jakimś e, nowym uczuciu. Może właśnie <clears throat> do tej matki. Może to wybaczasz tej matce akurat. Kto wie, może to był problem z matką i właśnie się do tego przekonujesz, żeby jej wybaczyć, zrozumieć. E, no, bo tu jest dużo, dużo takiego uczucia i dużo wsparcia ze strony kobiety. Możesz to być też ty, twoja energia. Możesz to ty, może to ty jesteś tą kobietą, która wybacza właśnie swojemu synowi. Też tak może być. Ale widzę, że tutaj ktoś, jeżeli potrzebujesz wsparcia finansowego, ktoś ci tutaj pomoże i też to kobieta będzie. Na pewno dużo, dużo energii kobiecej tutaj jest wspierającej dla ciebie. Jeżeli to jesteś ty, no to ty będziesz wspierać kogoś młodszego od ciebie, mężczyznę.
Możliwe, że się wpakował w jakieś tarapaty. Ale też, jeżeli jesteś kobietą, to widać, że do ciebie idzie tu jakiś mężczyzna z, no, z uczuciem, z uczuciem, nowym uczuciem. Może się coś pojawić. Ale to możesz też być ty. Bo to może być też energia żeńska, tylko taka kobieta konkretna, która ma troszeczkę mężczyzny w sobie. Też może coś takiego być. Ale widać, że jest uzdrowienie jakiejś sytuacji, duże, duże wsparcie, dużo miłości. No i to prowadzi do wspólnego em, biesiadowania, bycia z rodziną, więc jeżeli ty masz tutaj, em, no i mi, wielka miłość do ciebie idzie, która tutaj, no, pozwoli uwolni się. Tak jak mówiłam, ktoś tutaj pojawia się w twoim życiu, co zmienia twoją perspektywę, co pozwoli ci się uwolnić od przeszłości. No dobrze, zobaczmy tą miłość. Miłość, uczucia dla rybek. Z drugiej strony może to być mm, kobieta starsza dla mężczyzny. Jeżeli jesteś mężczyzną tak do trzydziestki, to widać, że możesz e, mieć kobietę wokół siebie troszeczkę starszą, doświadczoną, opiekunkę. Może już być matką, może to już być no, ktoś doświadczony, ale bardzo wspierający, co cię wyciąga, wyciąga do ciebie rękę i ci otacza cię taką miłością i opieką. No. No dobrze, zobaczmy to uczucie. Mhm. No, no dokładnie. Nowe życie. Mhm. No i as mieczy. Widzisz na końcu, ktoś tutaj e, otwiera ci tą głowę, przekręca kluczyk i, i zmienia twoje myślenie, nie? Wyciąga cię, bo z tej złotej klatki, z tego twojego myślenia tutaj jakieś ograniczenie miałeś w sobie, e, rybko. Niby otwarta ta klatka, ale nie potrafiłeś z niej wyjść, czy nie potrafiłaś z niej wyjść, uwolnić się z jakichś ograniczeń w twojej głowie, jakiegoś myślenia. Tak jak mówiłam, przyszłość nigdy nie przyjdzie, jeżeli sobie nie wybaczycie albo innym. Zawsze będzie to ograniczenie z przeszłości spowodowane czymś, czyimś myśleniem, jakimiś mm, nale, mm, Naleciałościami z tego, co ci mówili wcześniej rodzice. Trzeba się z tego uwolnić, trzeba też im wybaczyć i uwolnić się z tych swoich ograniczeń. I widać, że tutaj ta osoba właśnie, kobieta, jak widać, tu znów ten król, ale w postaci kobiety, mm, pomaga ci. Pomaga ci. Um, tworzy dla ciebie właśnie bezpieczną przestrzeń i wyciąga cię z tych ograniczeń. Zaczyna się u ciebie coś dziać, zaczynasz wszystko od początku. Nowe życie, pusta karta, biała karta. Głupiec idzie od początku. Coś zaczyna się dziać, co ci daje siłę właśnie do wyjścia, wyjścia z tych mm, ograniczeń. Siedem mieczy mówi, że będziesz bronić tych swoich racji, że to ci da siłę, żeby z tym walczyć. No i tutaj ta kobieta ma dużo do powiedzenia, jak widzę. Mhm. Dostajesz tą możliwość uwolnienia się od jakichś tajemnic. I znów kapłanka. Hmm. No i świat później macie, otwa- no to ci pozwoli wyjść na świat, pozwoli ci spojrzeć szerzej. No duży wpływ tutaj tej kobiety. Finanse i praca dla rybek. Mhm. No i koło fortuny na samym spodzie, więc duże zmiany do ciebie idą. Idziesz do lepszego życia. To wybaczenie to, to pomoże ci naprawdę ruszyć, ruszyć dalej. Król mieczy. Stajesz tutaj, masz mnóstwo pomysłów, zaczynasz dostrzegać możliwości twoje własne, albo mężczyzna w twoim otoczeniu tutaj, jeżeli się pojawił w twoim życiu, no to tutaj mm, da ci takie bezpieczeństwo. Da ci bezpieczeństwo. Współpraca. No właśnie tutaj może być chęć z tą osobą za wejścia w związek małżeński, w partnerski, bo jest świętowanie, jest współpraca. No i czujesz tutaj możliwości duże jako kobieta. Poprawia się Twoja sytuacja i finansowa, i, i zaczynasz tutaj upiększać mieszkanie, w którym macie właśnie razem zamieszkać. Kupujesz różne firaneczki, tu widać, że upiększasz to yy, i świętujesz z koleżankami Twoje nowe życie. A jeżeli nie, to, to właśnie tutaj jest jakiś mężczyzna, który yy, powoduje, że Twoje życie nabiera sensu. Tutaj dostajesz duże możliwości yy, polepszenia warunków finansowych, współpraca, może wyższe stanowisko, które będziesz tutaj świętować z kolegami, z koleżankami z pracy. No i tutaj widać, to stanowisko jest dla Ciebie przeznaczone, Ty tu ogarniasz wszystko, jesteś odpowiednią osobą na odpowiednim stanowisku. Tak jak mówiłam, tu wszystko się u Ciebie zmienia o sto osiemdziesiąt stopni. Jeżeli pożegnasz przeszłość, uporasz się z tym, no to naprawdę, naprawdę duże możliwości przed Tobą. No, jest, no, no to Ci da kopa takiego, więc rób to, rób, pożegnaj tą przeszłość, a to Ci wyjdzie tylko na dobre. <clears throat> Zobaczmy, co Twoja dusza ma Ci do powiedzenia. Opuść swoją strefę komfortu. No, tak jak mówiłam, bo Ty czułeś, czy czułaś się bezpiecznie tam, gdzie jest, byłaś, ale nic do przodu nie szło. Tutaj trzeba się z sobą rozliczyć, zapomnieć o przeszłości i wyjść ze strefy komfortu i właśnie może się z kimś pogodzić, może przeprosić. Mhm. No i jeszcze zobaczmy. Oj, co ci tu mają do powiedzenia? Przodkowie wypadło. Zmień i odkryj swoje dary. Właśnie, widzisz? One były zatrzymane. Zmień się. Jest tutaj powiedziane. Zmień się i odkryj to, co potrafisz, na co cię stać, bo w ogóle nie miałeś o tym pojęcia. Wyjdź ze swojej strefy komfortu, zmień się, wybacz przeszłość, zapomnij przeszłość i odkryj naprawdę, co do ciebie ma przyjść i na co cię stać. Dziękuję Ci, rybko, i życzę udanego miesiąca.